Cześć, witajcie na kanale Tadeo i Lego, a dzisiaj jesteśmy w górach i odcinek będzie z gór. Krótki odcinek z saszetek Lego. Są to saszetki normalne i Harry Potter. Najpierw sobie zaczniemy od otwarcia te saszetki Harry'ego Pottera. Mamy chyba Hermionę. Tak, Hermiona Granger. Złożę, złożę, złożę. Tak się zaprezentuje. Dobra, teraz odsuniemy na chwilę Hermionę i otworzymy drugą paczuszkę, gdzie będzie Oj, powtórka. Ja już w jednym odcinku chyba już tą figurkę miałem. Ale przynajmniej mamy tutaj taki bonus, że jest dron. A tych dronów w moim mieście może być dużo. Dobra. To sobie szybko złożę może tylko kawałeczek, żeby wam nie pokazywać. Najpierw złożę postać może. To tak. No i tutaj jest ten dron niby jeszcze nie złożony, żeby wam nie przedłużać, z pilotem. Ostatnia saszetka. To też sobie odsunę. A tutaj mamy chyba coś fajnego, bo jest to pan Klocek. Bardzo lubię tego skina. Jest taki fajny, bym powiedział.
Co jeszcze w środku mamy? Bo nie wiem. Tutaj mamy taką, tutaj mogę wam pokazać tabliczkę. I to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie, muszę lecieć na narty. Ty zostawcie subskrypcję, lajka, z dzwoneczkiem. Nie, to się mówi subskrypcję z dzwoneczkiem. No i elo.